dwadzieścia dziewięć punktów, dokładnie taka różnica dzieliła poniedziałkowych rywali w P K O Bank Polski Ekstraklasie. W dwudziestej szóstej serii spotkań do Lubina przyjechał lider tabeli, a więc Raków Częstochowa. Gospodarze znajdują się w strefie spadkowej, a więc nic dziwnego, że jako pierwsi zaatakowali piłkarze Marka Papszuna. Strzał Mateja Rodina broni jednak Dominik Hładun. Kolejne minuty to ataki gospodarzy. Piłka do Marcina Listkowskiego. Marcin Listkowski jest w polu karnym, uderza daleko, daleko obok bramki Rakowa Częstochowa. szesnasta minuta gry, teraz to Listkowski do Wdowiaka. Jakub Kolan. Jakub Kolan z dystansu, piłka odbija się od Wdowiaka, a potem od słupka i wychodzi poza linię końcową, ależ blisko było Zagłębie objęcia prowadzenia. Końcówka pierwszej części gry i celne uderzenie Adama Radwańskiego. Uderzenie, z którym poradził sobie Kacper Trelowski. Dziś szansa już na piętnaste czyste konto Trelowskiego w tym sezonie. Początek drugiej części gry, do piłki skacze Damian Michalski i trafia łokciem Jean Carlosa. Sędzia Daniel Stefański pokazuje obrońcy Zagłębia drugą żółtą i w konsekwencji czerwoną kartkę. Od tego momentu sytuacja gospodarzy mocno się skomplikowała. Grające w dziesiątkę Zagłębie w mocnej defensywie, a Raków atakuje. Koczergin do Bergrena, ten strzał blokowany i tylko rzut rożny dla gości z Częstochowy. sześćdziesiąta piąta minuta gry. Tudor. Fran Tudor na skrzydło do Iwiego Lopeza. Ivi Lopez takim centrostrzałem próbował zaskoczyć Dominika Hładuna górą. Bramkarz Zagłębia. Dziś Raków ma szansę odskoczyć na cztery punkty od drugiej Jagiellonii Białystok i pięć punktów od trzeciego Lecha. Jest jeden warunek. Mecz z Zagłębiem trzeba po prostu wygrać. Dośrodkowanie w pole karne gospodarzy. Teraz strzał Brunesa blokowany przez Czorliukę. Zdaniem sędziego Stefańskiego blokowany nieprzepisowo. I mamy rzut karny dla Rakowa. Jedenastka jednak odwołana po analizie V A R. Wciąż zatem zero do zera i wciąż Raków próbuje napocząć Zagłębie. Teraz strzał z dystansu Diaza. Odbija piłkę Hładun, a potem Jarosław Jach wyekspediował futbolówkę na rzut rożny.
Ostatni kwadrans tego meczu. Berggren. Gustav Berggren. Zagrywa do Brunesa. Norweg jest w polu karnym i jest jeden do zera dla Rakowa. Braut Brunes z jubileuszowym dziesiątym golem w tym sezonie. Ależ forma Norwega w marcu, to już szósta bramka w tym miesiącu strzelona przez napastnika Rakowa. A Berggren w drugim meczu z rzędu notuje asystę do Brunesa. Tak było też w ostatnim starciu z Legią Warszawa. Koczergin do Roszy, jeszcze Raków walczy o piłkę, Brunes tym razem blokowany przez Czorliukę. Doliczony czas gry, Raków przejmuje piłkę na połowie Zagłębia. Rosza. Rosza do Patryka Makucha, ten po krótkim rogu zaskoczył Dominika Hładuna i jest dwa do zera dla Rakowa. Akcja dwóch rezerwowych, która ustala wynik tego spotkania. No i stało się jasne, że trener Leszek Ojrzyński do remisu w pierwszym spotkaniu na ławce trenerskiej Zagłębia Lubin z Koroną Kielce dokłada dziś porażkę z Rakowem Częstochowa, porażkę zero do dwóch. A w Częstochowie nastroje zgoła odmienne. Raków rozsiada się wygodnie na pozycji lidera tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy z czteropunktową przewagą nad Jagiellonią Białystok. Zagłębie Raków zero do dwóch.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.